Ogrzeby w słoneczne dni są naprawdę dziwne. Z jednej strony powinno ci być smutno, bo ktoś bliski spadł właśnie z rowerka, ale mimo wszystko to pierdolone słońce nakurwia ci po oczach, nie pozwalając na choćby odrobinę depresyjnego nastroju. No bo jak tu opłakiwać czyjąś śmierć, jak zaraz sam udusisz się w swoim za małym garniaku i dołączysz do czwórki świeżych umarlaków, których trumny zaraz zostaną opuszczone do krzywo wykopanej dziury. Ale chwila. Czemu mamy tylko jedną trumnę? Przerwałem gwałtownie żałobną ciszę. Myślałem, że chowamy ich wszystkich w jednym grobie, bo nie jesteś nas na cztery osobne. Śmierć podrapał się po głowie i spojrzał pytająco na głód, który usiłował zdjąć z siebie sutanny przez głowę. Wygłosił już swoje nudne przemówienie, więc nie była mu już i tak potrzebna. Mm. Chyba wiem, co poszło nie tak. Odparł samozwańczy ksiądz, odrzucając czarną szmatę na bok. Po drodze wstąpiłem tutaj do zakładu, to żołobowego i do maka, żeby rzucić coś na zł. I jaki to ma związek z tym, że mamy tylko jednego nieboszczyka zamiast czterech? Dopytywałem dalej. Miałem ciąć cztery trumny, jedna robi maka? Zaczął powoli, przesuwając wzrokiem po czterech papierkach leżących obok wykopanego grobu. Tak, już wiem, co mi się pojebało. Czekaj, czekaj Wtrąciła się Atena. Chcesz mi powiedzieć, że wrzuciliśmy całą czwórkę do jednej trumny? Głód zbladł i oter podstrzała. Nie, bardzo nie chcę ci tego powiedzieć. W tym momencie Jezus, który próbował się popisać i trafić trumną do dziury z pięciu metrów, wyjebał się o pobliski nagrobek, upuszczając trzymaną przez siebie skrzynię. Ze środka wysypały się resztki świętego Jana, zwłoki Agaty i Hermesa oraz... KURWA MACIU, UWAŻAJ NA AFRODYTĘ! Wydarłem się i rzuciłem się, żeby pozbierać z ziemi swoją ukochaną. Ja pierdolę! Zostawić was na chwilę, a wy już bezcześcicie zwłoki! Usłyszałem za plecami głos wojny, który dopiero wyszedł z cmentarnego Tojtoja. Jak to jest zaraza być na zbiorowym pogrzebie, wiedząc, że połowa truposzy zginęła z twojej ręki? Spierdaj, Prychnąłem i sadziłem Afrodytę z powrotem do trumny. Wciąż wyglądała tak pięknie, jak gdyby wciąż żyła i wcale nie została zajebana przez Maryję zaledwie parę dni temu. Przynajmniej mamy remis, stwierdził i uśmiechnął się krzywo. Odebrałeś mi moją miłość, a tobie odebrano twoją. Cóż za przypadek. Agata nawet cię nie kochała, warknąłem, zamykając wieko trumny. A ciebie tak? parsknął wojna. Błagam. Wymyśliłeś sobie, że pójdziesz na pustynię, dasz się skusić szatanowi i nagle grecka bogini ruchańska. <laughs> Cię pokocha. Czy Ty w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego, jak debilnie to brzmi? Podniosłem trumnę i oparłem ją sobie na ramieniu. Nie była aż taka ciężka nawet dla mnie. Po prostu się pierdol. To wiem, może to, że zabiłem Agatę, wcale nie było przypadkiem. Posłałem mu jeden ze swoich niepokojących uśmiechów, których nauczył mnie Lucyfer. Może tak naprawdę chciałem, żebyś zrozumiał, jak ja się czuję przez całe jebane życie. Drama, alert! wydarz się Jezus i zaraz dostał z liścia. Nagle na ich Chronos zagrodzili mi drogę. Nigdzie nie idziesz. Oddaj Afrodytę, albo zaraz skończysz od nie tego dołu razem z nimi. Powiedział Bóg czasu. Postawiłem trumnę za nimi na ziemi. Aha, więc teraz wszyscy są przeciwko mnie, tak? Kurwa, dziwisz się? Wrzasnęła Atena. Zajebałeś Agatę i Hermesa. Głód przez kilkanaście godzin błąkał się po jednej z najgorszych sal starego piekła, bo zapomniałeś nam o tym powiedzieć. Nie mówiąc już o tym, że sam wciągnąłeś w to wszystko Afrodytę i odpowiadasz za to, że zdechła. Jest ja jestem po twojej stronie zaraza, krzyknął radośnie Głód. To nie była twoja wina. Próbowałeś nas wszystkich uratować Popieram. Odpowiedział Haron wychodząc przez szereg. Cudownie, wtrącił się śmierć. Więc teraz wybieramy strony. Bawimy się w jakąś pierdoloną wojnę domową. Chciałem tylko powiedzieć, że ja nigdy nie najebałem się tak bardzo, żeby przebić jednego ze swoich braci kosą, bo zakochałem się w loszce drugiego rzuciłem wkurwiony. Dobra, w takim razie jestem po stronie wojny burknął śmierci i obrażony usiadł na najbliższym nagrobku. A ty Jezus? spytał chronos Mesjasza, który najwyraźniej miał na nas bardzo wyjebane. Mam na was bardzo wyjebane. Ale co o tym wszystkim myślisz, dopytywał dalej. Myślę, że w tym momencie poszedłbym się napierdolić jak szpadel i zasnął gdzieś w krzakach, o niczym innym w tym momencie nie marzę. Czy ktoś może pozbierać te szczątki z ziemi, mam chyba kawałek jana na bucie? skrzywiła się Atena. Gdzie mamy je zebrać, jak zaraza zajebał trumnę? spytał wojna. Zaraz zajebie coś jeszcze. Odparłem i wyrwałem z jakiegoś świeżego grobu długi metalowy krzyż. Chcesz się kurwa bić, pizdeczko! warknął i wyrwał z grobu obok wielki marmurowy posąg jakiegoś randomowego anioła. Dobrze, że miałem głód po swojej stronie, który wyjątkowo szybko zareagował i owinął swój bicz wokół nadgarska tej tępej góry mięcha. Wojna opuścił trzymaną rzeźbę prosto na zwłoki Agaty, które coraz mniej przypominały zwłoki Agaty. To, co wydarzyło się później, można określić wyłącznie mianem totalnego chaosu. W powietrzu zaczęły fruwać krzyże, kawałki marmuru, wyrwane z nagrobków, zwłoki dzieci i inne ciekawe rzeczy, które można znaleźć wyłącznie na cmentarzu. Przynajmniej podział na drużyny stał się w miarę jasny. Po mojej stronie stał głód, Haron i chyba Jezus, zaś po przeciwnej stronie barykady znaleźli się wojna, śmierć, chronos i Atena. Cała burda trwała dość długo, a przerwała ją dopiero dyskusja, czy użycie piszczela świętego Jana jako broni białej jest dozwolone i moralnie akceptowalne. Nie wiem już, na czym stanęło, bo nagle niebo zakryły chmury i zaczął napierdalać siarczysty deszcz. Żeby dopełnić ten groteskowy obraz, cała zgrzewka wielkich, czerwonych zniczy, którą przyniósł Jezus, zaczęła grać hymn polski, co brzmiało naprawdę niepokojąco. Po chuj ty je kupiłeś, wysapał śmierć. Zobaczyłem je wczoraj na targu i stwierdziłem, że są całkiem śmieszne, więc wziąłem kilka. Naście, odparł Mesjasz. Czekajcie! Słyszycie to, powiedział nagle wojna, któremu metalowy krzyż przebił ramię na wylot. Ten dźwięk wywieraje mi się znajomy. Nagle wszyscy usłyszeliśmy o co mu chodziło. Powietrze przeszył długi, ochrypły ryk pierwszego zombiaka, który właśnie wynurzył się z podziemi. ziemi. Miał na sobie resztki jakiegoś munduru, na głowie hełma, na plecach długi karabin wyborowy. Chwilę później z pobliskich grobów wydostały się dwa kolejne, ubrane całkiem podobnie. Kurwa, co to jest za cmentarz? Czemu te umarlaki są ubrane jak żołnierze? spytała przerażona Atena, wyciągając włócznie. Głód znowu zbladł i chyba szukał jakiejś wymijającej odpowiedzi, ale poślizgnął się na mokrym nagrobku i wpadł prosto na tabliczkę. Tutaj spoczywają żołnierze wyklęci, pokój ich duszą. — To jest jakiś żart, prawda? — zapnął wojna, przecinając pierwszego zombiaka na pół swoim mieczem. Kolejne wychodziły z ziemi coraz większymi gromadami. Robiło się gorąco. — Mazurek ich przyciąga! — wykrzyknął nagle Chronos. — Rozkurwcie te grające znicze! Miał rację. Hymn polski, rozbrzmiewający już po całym cmentarzu, podnosił do pionu wszystkich martwych żołnierzy, którzy stawali na baczność, mimo że nie zostało z nich zbyt dużo. Część z nich była wręcz samymi szkieletami, z których zwisały luźne skrawki podartych mundurów. W pewnym momencie śmierć prawie poćwiartował Harona, bo myślał, że jest jednym z nich. Zaraza! Strzelaj w nisze! krzyknął Jezus, który przystąpił już do rozkurwiania tego grającego gówna. Udało mu się rozbić ze trzy, ale leszta leżała poza naszym zasięgiem, otoczona przez ogromną hordę ząbiaków. Zgodnie z prośbą chwyciłem za rewolwer i zacząłem strzelać. Tyle dobrego, że te chodzące zwłoki są cholernie delikatne i kule przechodziły przez nich na wylot, jak gdyby ich tam w ogóle nie było. Dzięki temu mogłem strzelać na ślepo w ten kotłujący się tłum i wciąż trafiać w swoje cele. W pewnym momencie zobaczyłem wśród tej martwej masy głód, który usiłował przedostać się do ostatniego grającego znicza i roztrzaskać go biczem. Znów założył na siebie sutannę, chyba zaczynało mu być powoli zimno od tego deszczu. Ale wtedy jakiś większy zombie sprzedał mu solidną bułę na rejs zaskoczenia, i mój sojusznik przeleciał dobrych parę metrów i wpadł prosto do świeżo wykopanego grobu, przygotowanego dla Hermesa, Jana, Agaty i Afrodyty. Chłopaki! U pomocy! Wydarł się przerażony. Ten dół szybko zapełnia się wodą, a ja zapadłem się w to bane błoto! Nastąpił błyskawiczny podział ról. Ja i wojna chwilowo ignorując fakt, że jeszcze przed chwilą się napierdalaliśmy, rzuciliśmy się w tłum żołnierzy wyklętych w żywe zwłoki zaklętych, żeby odnaleźć ostatniego grającego znicza. Jezus i śmierć zabrali Haronowi jeden z jego łańcuchów i usiłowali wyciągnąć nim głód z grobu, który już wkrótce mógł się stać jego własnym grobem. A te na ich nie wiedzieli za bardzo co ze sobą zrobić, więc skupili się na osłanianiu ich przed kolejnymi hordami nieumarłych, którzy wciąż wychodzili z błota pod naszymi stopami. — Chyba go widzę! — krzyknął do mnie Wojna. Rzeczywiście, wśród żywych trupów coś błyszczało się na czerwono i mógł być to wyłącznie nasz cel. Jebnąłem zbliżającemu się ząbiakowi z łokcia i starannie wymierzyłem ze swojej broni. Ale wtedy usłyszałem głośny huk i ostatni grający znicz roztrzaskał się na maleńkie kawałeczki. Polski hymn gwałtownie ucichł, zostawiając nas z cichym szumem deszczu i sporadycznymi pomrukami żołnierzy wyklętych. — Dobra robota! — Pochwalił mnie wojna, patrząc jak nieumarli padają na ziemię, nie mając już niczego, co zmusza je do stania na baczność. To nie byłem ja. Uśmiechnąłem się i spojrzałem w stronę naszych przyjaciół wyciągających głód z grobu. Obok nich stanęła ubrana na czarno postać w długim płaszczu do kostek. W ręku trzymała karabin wyborowy zajebany pierwszemu ząbiakowi. Więc jednak przyszedłeś! — uratował się głód, którego dolna połowa ciała składała się głównie z błota, które ją oblepiało. Grup, z którego przed chwilą wyciągnęli go Jezus i śmierć, był już w trzech czwartych wypełniony wodą. Ta, czuję się już dużo lepiej odpowiedziała postać odrzucając na bok karabin. Zostawić was na chwilę samych? Podszedłem do trumny z i delikatnie ją podniosłem. Atena i chron znowu krzywo na mnie spojrzeli, ale poza tym nie zareagowali w żaden sposób. Cokolwiek zostało ze zwłok Agaty i Hermesa zostało zmiażdżone podczas walki, albo zniknęło wśród szczątków zombiaków, o świętym Janie już nie wspominając. — Wracam do nieba — powiedziałem trochę za głośno — i zabieram ją ze sobą. — A więc teraz mieszkasz w niebie, nice. Wciąż się nie pogodziliście? spytał nowy uczestnik pogrzebu, spoglądając to na mnie, to na wojnę. Trochę się działo, jak cię nie było, Adolf. Rzuciłem niechętnie. Wpadnij do mnie w weekend, to pogadamy przy łyski i nadrobisz zaległości. Hitler zdjął kaptur i spojrzał na mnie z szerokim uśmiechem. Nie mogę się kurwa doczekać!